Dość nietypowo, bo we wtorek kończyła się dwudziesta szósta kolejka P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Jako ostatni na boisko wyszli piłkarze Warty Poznań i Zagłębia Lubin. Wydarzeniem dnia był powrót do składu gospodarzy Adama Zrelaka. To dla niego pierwszy mecz od pierwszego września. Tu atak gości i strzał Munioza, z którym radzi sobie Grobelny. Znowu goście, Mateusz Wdowiak. Mateusz Wdowiak, indywidualna akcja pomocnika Zagłębia, strzał Wdowiaka i ponownie dobrze Grobelny. Z rzutu rożnego piłkę w pole karne posłał Dąbrowski wprost na głowę Aleksa Ławniczaka. Piłka ociera się o poprzeczkę. Nie ma gola dla Zagłębia. Po chwili Stavropoulos przedłuża zagranie do Kupczaka i piłka w siatce. Tak jest. Sędzia główny daje znak, że tu piłka przekroczyła linię bramkową i Warta prowadzi jeden do zera. Dla Mateusza Kupczaka to trzeci gol w tym sezonie. Nie zdążył Sokratis Dioudis z interwencją i to Warta prowadzi w Grodzisku Wielkopolskim. Zagłębie rusza do odrabiania strat. Mateusz Wdowiak, Mateusz Wdowiak w polu karnym. Wdowiak do Poletanowicza. Będzie strzał, tak jest! Znów górą Jędrzej Grobelny. trzydziesta druga minuta gry. Damian Dąbrowski do Aleksa Ławniczaka. Co tam robi Grobelny? Najpierw zatrzymał Ławniczaka, potem Kurminowskiego, a na koniec jeszcze Tomasz Przykryl wybija piłkę po strzale Maty. Kapitalna gra defensywy Warty Poznań, kapitalna gra w bramce gospodarzy Jędrzeja Grobelnego. A to już fragmenty drugiej części spotkania. Matuszewski z rzutu wolnego, Szymonowicz i tym razem to Dioudis ratuje Zagłębie Lubin. Munoz. Munoz na połowie Warty. Munoz fantastycznie do Chodyny. Chodyna do Kurminowskiego i mamy remis. Grobelny pokonany. Dawid Kurminowski z siódmym golem w tym sezonie i czwartym w pięciu ostatnich spotkaniach. W fantastycznej formie jest były król strzelców Ligi Słowackiej. Dla Zagłębia to było mało, a więc idą goście po trzy punkty. Poletanowicz, Poletanowicz w pole karne, znów Kurminowski i tylko poprzeczka. Byli piłkarze Waldemara Fornalika o włos od wyjścia na prowadzenie.
Końcówka należy jednak do piłkarzy Dawida Szulczka. Matuszewski, ileż już jego wrzutek w tym meczu! Teraz uderzał głową Epel i tylko słupek. Ten mecz obfitował w wiele strzałów na bramkę, aż dwadzieścia trzy uderzenia oddały oba zespoły. Ostatecznie mamy jednak podział punktów. Warta Poznań, Zagłębie Lubin jeden do jednego.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.